4 grudnia o godzinie 14 we Wrocławiu cała Polska Zjednoczona, wielki marsz. Także, kochani, Śląsk Wrocław będzie z nami? Oczywiście, że tak. Szacunek.
Zapraszamy wszystkich. Absolutnie wszystkich.
Gdzie jedziecie wszyscy 4 grudnia? Do Wrocławia! Do Wrocławia! Do Wrocławia!
Bądź we Wrocławiu i pokaż swój sprzeciw. Nie można być biernym na to, co się dzieje. Do Wrocławia!
4 grudnia zapraszamy na Marsz Wolnych Ludzi do Wrocławia. Wszystkich zapraszamy.
Cała Polska zjednoczona.
4 grudzień, godzina 14. Wszyscy widzimy się we Wrocławiu. Musimy pobić frekwencyjnie Katowice. To jest bardzo ważne, ponieważ tylko wielki, zjednoczony naród jest w stanie dużą ilością ludzi pokazać okupantowi, że jeszcze Polska nie zginęła.
4 grudzień, Wrocław, widzimy się wszyscy.
4 grudnia, Wrocław, godzina 14.
Pokażmy, że jesteśmy gospodarzami w swoim kraju. Walczmy o nasze finanse, wolność, zdrowie i życie. Żądajmy uwolnienia więźniów politycznych Marcina, Wojtka i Piotra.
Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona!
Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona!
4 grudnia do Wrocławia! 4 grudnia do Wrocławia!
Bardzo mnie to cieszy, że są jeszcze wolni Polacy w Polsce.
Kochani, widzimy się 4 grudnia. Cała Polska Zjednoczona, widzimy się we Wrocławiu. Marsz Wolnych Polaków. Cała Polska Zjednoczona. Do
Wrocławia! Do Wrocławia! Do Wrocławia! Do Wrocławia!